Kalispera. Σήμερα a gente vai falar o tym, jak uczyć się beaucoup de langues al mismo tiempo. Prawdopodobnie zabrzmi to niesamowicie, ale był taki moment w moim życiu, kiedy uczyłem się czternastu języków jednocześnie. Były to wakacje, uczyłem się ich z pomocą aplikacji mobilnej i była to jedna z głupszych rzeczy, jakie zrobiłem w życiu. Więc dziś opowiem Ci o tym, jak uczyć się kilku języków jednocześnie, a w zasadzie o tym, jak i dlaczego tego nie robić. Moja rada w odpowiedzi na pytanie, jak uczyć się kilku języków jednocześnie, to ucz się jednego języka w tym samym czasie. Dlatego, że to pozwoli Ci nie rozpraszać się, to pozwoli Ci skupić się na jednym języku, zbudować taki fundament, oswoić się z tym językiem, osłuchać się z tym językiem, zanurzyć się w nim, tak żeby powoli, powoli się z nim oswajać, żeby nie rozpraszać się, bo jedną z gorszych rzeczy, jaką można zrobić w nauce języków, to nauczyć się jednego języka na poziomie nadal podstawowym, nie zdążyć jeszcze nawet dobrze wejść na poziomy B, a już skoczyć, już uczyć się nowego języka, bo wtedy mamy wymówkę, że jest tyle pięknych języków, które jeszcze chcemy poznać i dobrze o tym wiem, bo sam bardzo często tak robiłem. Drugi język, czy kolejny język można czy warto wprowadzić w momencie, kiedy ten pierwszy, czy któryś już z kolei język mamy na poziomie około B jeden, B dwa, wtedy kiedy już mamy zbudowaną bazę, kiedy mówimy już całkiem płynnie, wtedy bezpiecznie możemy wprowadzić kolejny język na poziomie podstawowym. Idealnie byłoby, gdyby ten drugi język, jeśli jeszcze uczymy się tego pierwszego, był maksymalnie różny od drugiego, jak na przykład chiński od niderlandzkiego, czy grenlandzki od tajskiego. I aby właśnie te poziomy różniły się, choćby, że jeden jest na bardzo niskim, a z drugim chcemy na przykład wejść z poziomu B na poziom C. Dlatego, że w nauce języka potrzeba czasu i potrzeba skupienia na tym konkretnym języku, na to, żeby w niego wejść, wejść w tę kulturę, poznać niuanse, oswoić się ze z różnymi strukturami, które będą trochę sprawiały na początku trudności, a później będzie się można z nimi oswoić, słowa będą zapamiętywane lepiej, bo jeśli jest jakiś sekret nauki języków, jeśli jest jakaś jedna złota, złota zasada nauki języków, to jest to ucz się codziennie, więc jeśli uczysz się jakiegoś języka i jeszcze nie mówisz w nim płynnie, jeszcze się go uczysz, to ucz się go codziennie, no a w tym jakby nie pomaga ani trochę uczenie się kilku języków jednocześnie. Czy w takim razie, jeśli ja teraz uczę się języka greckiego, to znaczy, że jestem zupełnie odcięty od innych języków? Czy to znaczy, że nie mam z nimi żadnego kontaktu? Oczywiście, że nie. Po prostu uznaję, że język grecki jest językiem głównym, ale innych języków nie uczę się, nie próbuję podwyższać w nich poziomu, Próbuję utrzymać je na tym poziomie, na którym są i jakby dbać o nie na tyle, żeby po prostu nie zapomnieć ich. Czyli na przykład od czasu do czasu rozmawiam w tych językach, mam znajomych z różnych krajów na Facebooku, z którymi piszę, czy to po francusku, czy to po portugalsku, czy to po szwedzku. Od czasu do czasu obejrzę serial po hiszpańsku. To wszystko pozwala mi, żeby w tych językach nadal być, nadal się nimi trochę otaczać, ale głównie kiedy siadam do nauki, kiedy uczę się i to jest to język grecki. Jestem też zanurzony w greckim. Natomiast jeśli chcesz właśnie zanurzać się jednocześnie w kilku różnych językach, choćby po części, na przykład głównie w jednym, ale po części w innych, żeby właśnie podtrzymać z nimi kontakt, warto wybrać sobie konkretne jakieś czynności, do których podporządkujemy konkretne języki, czyli idę na spacer, słucham hiszpańskiego podcastu, ale na przykład uprawiam sport, no to robię coś związanego z językiem portugalskim w słuchawkach i, i tak dalej. Czyli wtedy takie zanurzenie, konkretne czynności do konkretnych języków, tak żeby to się wszystko nie pomieszało, nie pogmatwało i żeby nie wyszło, że tak naprawdę uczymy się kilku języków, a nie nauczymy się tak naprawdę ani jednego. Sam największe i najszybsze postępy zawsze odnotowywałem w języku wtedy, kiedy uczyłem się jednego języka jednocześnie, kiedy na tym się maksymalnie skupiałem. Tak jak teraz, kiedy już ponad dwa miesiące uczę się praktycznie tylko języka greckiego, tak jak kiedy z języka francuskiego miałem intensywny kurs, tak jak kiedy skupiałem się na języku portugalskim i uczyłem się tylko portugalskiego w aplikacji, a do tego rozmawiałem z Brazylijczykami przez czat. Czy tak jak choćby w momentach, kiedy zafascynowany hiszpańską kulturą uczyłem się praktycznie tylko języka hiszpańskiego. Zawsze, kiedy próbowałem sobie zrobić plan nauki kilku języków jednocześnie, to to po prostu nie wychodziło, bo, bo nie było na to czasu i zauważyłem, że dużo lepiej wychodzi to w momencie, kiedy na dany odcinek czasu zadeklaruję się jednemu językowi, poświęcę się temu i wtedy, kiedy już zrobię jakiś określony postęp, na przykład przejdę do wyższego poziomu, wtedy mogę się przerzucić na inny język, czy kiedy osiągnę płynność, wtedy mogę się przerzucić na inny język. Dlatego jeśli teraz uczysz się jakiegoś języka i masz tę pokusę, żeby złapać jakiś nowy język, a jeszcze tak naprawdę w tym nie osiągnąłeś płynności, spokojnie, poczekaj, naucz się go jeszcze trochę. Pamiętaj też, że przejście z poziomu B do C zajmuje też dużo więcej czasu. Jeśli znasz język na poziomie podstawowym, znasz sto słów, nauczysz się kolejnych stu słów, to już jest wzrost o sto procent. Jeśli nauczysz się stu słów, jeśli znasz już kilka tysięcy słów, to wzrost jest mniej zauważalny, więc to nie jest tak, że poruszasz się wolniej,
Znaczy jest tak, że poruszasz się wolniej.
ale to nie znaczy, że jest w tym coś złego. Tak po prostu jest na tym późniejszym etapie języków. Po prostu potrzeba czasu żeby zbudować ten fundament w znajomości języka. Dlatego pamiętaj, ucz się z czymś, z jakimś materiałem, który będzie ci pomagał rozwijać twój poziom języka, twojego słownictwa, czy gramatyki, czy, czy nauki idiomów, jakaś aplikacja, fiszki, książka dla samouków, czytanie książek, ale pamiętaj też o zanurzeniu, a także o tym, żeby zawsze było coś, co pozwoli ci ćwiczyć słuchanie, jak na przykład audiobooki czy seriale, coś, co pozwoli ci ćwiczyć czytanie, czyli choćby magazyny dla uczących się języków, czy książki, coś, co pozwoli ci ćwiczyć pisanie, na przykład czat w innym języku, a także coś, co pozwoli ci poćwiczyć mówienie, jak choćby spotkania językowe, czy też wymiana językowa przez wideo. Jednou bylo mi asi sześć let i jsem viděl nádherný obrazek w knize o desných pralesach, pralesech. Jmenovala se Skutečné příběhy. Był na nim Hrożnych. To jest kanał Język w Rok. Bardzo dziękuję Ci za obejrzenie tego odcinka. Jeśli spodobał Ci się, jeśli widziałeś w nim jakąś wartość, jeśli jakoś pozwoliło Ci to spojrzeć od innej strony na naukę kilku języków jednocześnie, to daj łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał i może podeślij film komuś znajomemu, który uczy się języka do poziomu A dwa, a później go rzuca i przerzuca się na inny język. Eee... I co? I, a i napisz koniecznie w komentarzu o tym, jakich ty języków się uczysz i jak wyglądały u ciebie epizody nauki kilku języków jednocześnie. Cześć! I co już?
A to już cały odcinek?
No.